Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony witam was Scarface kropka p l w kolejnym odcinku polskiego Let's Playa z gry Jekyll and Hyde. Kontynuujemy to, co było w poprzednim odcinku. Teraz mamy yy, poziom w pociągu. Dobra.
Przed kim się chronią?
Weźmy tą ostatnią część. No chyba, że to... Tak, to ostatnia część. Uniknijmy konfrontacji z tym... No, nie udało się. Okej. Strażnik. Poczekajmy na niego. Dobra. Padł. O, widzę, że jest apteczka. W takim razie chyba nie będzie mi na razie potrzebna. Dobra, checkpoint. I kolejny przeciwnik. O kurde, aż trz-, aż potrzebne są trzy uderzenia, żeby go powalić. Dobra. Eliksir. Dobra. Na górę. Nie no! Hyde rączki z waty.
Dobra. I znowu. Znowu weźmy eliksir. I przemiana w Hyde'a już jest. Tym razem się złap tego, dobre? No. Ten co robi. Dobra. Lecimy dalej. Unikamy pułapek. Sorry za jakość audio. Też mi to strasznie przeszkadza. Dobra, nie potrzebujemy teraz lekarstwa. Nie! Tylko nie, nie! Cholera! O, walka z bossem. Ciekawe, czy ta będzie tak samo wymagająca.
Tutaj kończy się przejażdżka, doktorze. Nie. Dla każdego.
Ciekawe, czy ta walka jest bardziej wymagająca od tej poprzedniej. Dobra, oberwał. Oberwał znowu. Giń! No nie, znowu ta teleportacja jego. Wow. Giń! Dobra, nie żyje. No, giń! Aha, dobra, nieważne.
Gdzie żeśmy trafili tak w ogóle? To ja nie wiem. O, co to była za ścinka? Cholera. By łatwo przejść przez te naelektryzowane tory, to trzeba iść yy, bokiem. Ło, co to było? Te pułapki nie stanowią żadnego problemu tak w ogóle. Dobra, otworzyliśmy bramę. Łota. Oj, tutaj będzie dużo, dużo platformingu. Platformingu, że aż boli.
No teraz... No. Nie spadł, całe szczęście. Dobra. No i znowu przemiana w Jekylla. Dobra. Trafiliśmy do jakiejś posiadłości. Nie, nie mam lekarstwa. Więc kiepsko. Tamten strażnik pewnie będzie miał dla nas klucz, bo to otworzymy te drzwi, no to nie będziemy mogli w stanie ich otworzyć. Także tego. Poczekajmy, aż podejdzie bliżej i wtedy będziemy mogli go znokautować. No, dobra. Tu nam się otworzy. I to, co ujrzycie za chwilę, naprawdę będzie bolesne i wkurzające. O tym mówiłem. Ta maszyna może nas zabić jednym hitem. Więc raczej trzeba tutaj mądrze postąpić, żeby aż tak tyle nie ginąć. Więc no, próbujemy ponownie. Dobra. Nie, no, byłem blisko w sumie. Nie! Co? Jak to się stało? Jest! Dobra, udało się. Włączamy to ustrojstwo. I chyba wracamy do... No tutaj.
Nie! Jezus. Ale dobra, to był checkpoint, całe szczęście. Teraz proszę, Jekyll, nie zabij się. Dobra. Udało się. I znowu platforming. Proszę państwa. Naszym kolejnym celem jest się udać na dach. Co jest niesamowitym wyzwaniem. Bo też będzie tutaj grubas, który będzie próbował nas zabić. Nie! Jekyll, ty kretynie, ty. Aha, czyli siłą woli rozbił szybę. Checkpoincik. Żeby znowu tego ponownie nie robić. Z cholernego wspinania. Hm. Nawet nie potrzebowałem się dalej wspin- wspinać. Dobra. To jest komin. No to na dół. Biblioteka. Mamy trzech przeciwników. Tego pana z pistoletem.
Apokalipsa świętego Jana. Księga objawień, legendy i potwory dalekiej północy. Kim są ci ludzie?
Nie wiadomo.
Dobra, tamta kobieta miała klucz. Chyba jest do tego. Tak. Dobra. Schowajmy lekarstwo. Tam jeszcze widzieliśmy yy, strzelca. Ale na razie nie martwmy się nim. A jednak możliwe, żebyśmy się nim martwili. A może i nie. W sumie z-, zresztą nieważne. Dobra. Teraz znowu platform... Platforming. Of course. Dobra, spoko. Dobra, zabity. No, nic nie miał. Klucz do bramy. Dobra. Yy... Trafiliśmy do jakiejś dziwnej sali. Bardzo dziwnej.
Na Boga! Oni torturują istoty ludzkie.
Na pewno istoty ludzkie, doktorze Jekyll. To mamy strzelca. No, halo, panie. Nie! Zabij go, zabij, pokonaj. Okej. Otworzyliśmy drzwi. I... Jakaś muzyka chóralna. Dobra, to miejsce jest bardzo podejrzane.
Oni nadchodzą! Są tutaj! Przyszli, żeby mnie zabrać! Nadchodzą!
Kim jesteś?
Widzę ich oczyma! Widzę, jak nadchodzą! Już tu są! Czas nadszedł, moi bracia! Belzebub zawitał w nasze progi! Władca ciemności jest pośród nas. To koniec.
Jakiś dziwny gościu. O. Moment w grze, w której ja osobiście nienawidzę. Ech, ta. To jest właśnie ten moment, który ja nienawidzę. Czyli się udać do tej książki zgodnie z mapą. Jo, cholera. Pomimo, że tej części gry nienawidzę, to i tak idzie mi całkiem nieźle.
Dobra. Udało się. Za pierwszym razem.
Mam twoją księgę, Hafford.
To ten gościu.
Mój drogi doktorze, zdaje się, że książka jest moja.
Ty? Gdzie jest Lori?
Ha, Lori, rozważałem oddanie ci jej, ale zmieniłem zdanie. Zabij go.
Co za gnój. A jednak adwokat okazał się wampirem. Kolejna walka z bossem. Ej, nie ma takiego bicia. No, prawie było. Chodzi o to, że muszę go zrzucić tam w... O, właśnie, tutaj. Bo według mnie to coś, to urządzenie to jest chyba urządzenie, w którym y, emituje fale y, U V, że jakby jakiś wampir by się tu dostał, to by y, zginął.
O, mój Boże!
I próbowałby ukraść tą księgę, która jest w fabule bardzo ważna.
Zabić go!
Nie, zostawcie go. Może okazać się użyteczny.
Co? Spójrz tylko na spustoszenie, jakiego dokonał!
Nie odpowiada za to. Czy muszę ci przypominać, że mają jego córkę?
O, to żaden powód. Pamiętasz zasadę. <laughs> Kto nie jest z nami, ten jest przeciw nam i musi umrzeć. Niezależnie od przyczyny takiego wyboru. A zatem powiadam, zabijmy go, a ciało rzućmy wampirom.
Co o tym sądzisz, Jekyll?
Wiesz, do czego jestem zdolny. Zrobię wszystko, co konieczne, by odzyskać córkę. Tak więc, szczerze mówiąc, nie dbam o to, czy jesteście ze mną, czy nie.
Czy masz jakiekolwiek pojęcie, kim są twoi przeciwnicy?
Potworami, jak ja.
Ale jeszcze brzydszymi!
Tak, ale nie jakimiś potworami. Chodź za mną, pokażę ci. Sprowadź mi Morana. Czy wie pan cokolwiek o wampirach, doktorze Jekyll?
Co to był za odgłos?
To legendarny potwór. Istota żywiąca się krwią innych.
Tyle, że te potwory istnieją naprawdę. Jednego z nich nawet pan zabił. Mógł pan ocenić ich siłę. Jednak dysponują one także mocami telepatycznymi. Są niewrażliwe na większość broni, nie odczuwają ani litości, ani wyrzutów sumienia. I rzecz jasna, są nieśmiertelne.
Urocze.
O, to wszystko byłoby niczym, gdyby nie ich niezwykłe umiejętności adaptacyjne oraz wysoko rozwinięte poczucie wspólnoty. Są całkowicie samowystarczalni. Nie muszą pracować, ani nawet rozrastać się. Od czasu do czasu przyjmują nowego śmiertelnika w swoje szeregi, ale takie przypadki należą do wyjątków.
Ale mają słabe punkty.
Owszem, jak wszystkie demony, boją się ochrony boskiej.
A zatem wy najlepiej możecie sobie z nimi poradzić.
Nie zawsze. Spójrz, z jaką łatwością przedarli się przez naszą kaplicę. Walczymy jednak, rzecz jasna, posługując się religią, nawet jeśli od czasu do czasu wybieramy bardziej radykalne środki.
A księga?
Księga to nic innego niż ich Biblia. Nie mieliśmy pojęcia, gdzie się znajduje, dopóki nie odnalazł jej niejaki Howard Stoke Moran. Od tego czasu walczymy o utrzymanie zarówno księgi, jak i jej znalazcy. Chociaż ten znajduje się w stanie godnym pożałowania.
Co mu się stało?
Niepełne ugryzienie. Innymi słowy, wkrótce stanie się taki jak oni. Robimy co w ludzkiej mocy, aby opóźnić ten moment, lecz wydaje się on nieunikniony.
Prawda, Howardzie?
Nawet nie rozumiem, dlaczego trzymacie mnie przy życiu.
Bo cię potrzebujemy. Zważywszy na twój stan, przypuszczam, że jesteś telepatycznie połączony z ich przywódcą.
Charlesem Dewittem.
Cenna informacja, którą byłeś uprzejmy dostarczyć. Wiedzieliśmy o Hafordzie, ale nie mieliśmy pojęcia o imieniu ich przywódcy. Nawet jeśli to nie jest jego prawdziwa tożsamość, to i tak stanowi dobry trop.
To niewiele.
Jasne, lecz teraz, kiedy pan Moran może patrzeć oczyma ich mistrza, może będzie nam w stanie powiedzieć, gdzie teraz odnaleźć Dewitta.
Obiecaj, że potem mnie zabijesz.
Nie martw się, Howardzie, taki był mój zamiar. Co widzisz?
Noc. Niebo. Unoszę się. Zbliżam się do cmentarza.
Którego, Howardzie? Czy możesz odczytać nazwę?
Bishop's Gate.
Dziękuję ci, Howardzie. Niech Bóg błogosławi twą duszę. Czy jesteś gotowy?
Tak sądzę. Chodźmy.
Najwyraźniej mamy siedlisko wampirów, dokładnie pod stopami. Teraz musimy jedynie znaleźć wejście. I jeszcze jedno, Jekyll. Jeśli uśmiechniesz się do wampira, zabiję cię. Zrozumiano?
Jasne jak słońce. No dobra, dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że się spodobał. Lajkujcie, subskrybujcie mój kanał. Ja jestem Scarface kropka p l i do widzenia.